Dzień dobry. Parlament Europejski uchylił immunitety dwóm europosłom Prawa i Sprawiedliwości, Maciejowi Wąsikowi i Mariuszowi Kamińskiemu. A o co chodzi w tej sprawie i czy istnieje taka możliwość, czy jest duża, czy może mniejsza szansa na to, że obaj ci panowie zostaną skazani przez sąd? Zacznijmy od tego, że za czasów pierwszego PiSu w latach 2005-2007 obaj panowie zarządzali służbami specjalnymi i urządzili prowokację, żeby złapać lidera Samoobrony Andrzeja Leppera i jego współpracowników na korupcji. W tym celu rzeczywiście wykonali niesamowitą akcję mistyfikacyjną, wyprodukowali dokumenty, zorganizowali całą akcję, żeby właśnie udowodnić, iż Lepper i jego współpracownicy biorą łapówki. Nic ostatecznie z tego nie wyszło, natomiast ostatecznie sąd dość długo rozpatrywał tę sprawę, ale w 2015 roku skazał Wąsika i Kamińskiego za nadużycia władzy na więzienie, bo sąd uznał, że wielokrotnie złamano prawo, przekroczono procedury, co mogło właśnie skutkować zorganizowaniem nielegalnej akcji, nielegalnej prowokacji. To była tak zwana afera gruntowa. I po nieprawomocnym wyroku, ponieważ PiS wrócił do władzy w 2015 roku, to Jarosław Kaczyński wydał polecenie Andrzejowi Dudzie, żeby od razu po tym nieprawomocnym wyroku Wąsika i Kamińskiego ułaskawić. I Duda, który był wtedy jeszcze na etapie słuchania się prezesa, wykonał to polecenie. Zaczęli szukać ekspertyz oczywiście, które miały wskazywać, że głowa państwa ma prawo ułaskawić kogoś przed prawomocnym wyrokiem. Tak to sobie uzasadnili i Wąsik z Kamińskim faktycznie takie ułaskawienie otrzymali. W związku z tym spokojnie mogli być dalej posłami oraz pełnić ważne funkcje, w tym ministra spraw wewnętrznych i administracji w rządzie Prawa i Sprawiedliwości. Po prostu Kaczyńskiemu wtedy zależało na tym, żeby Kamiński i Wąsik byli w gabinecie Prawa i Sprawiedliwości i pilnowali spraw służb specjalnych. Co się wydarzyło potem? Ano, cała sprawa dość długo trwała, ale ostatecznie oparła się o Sąd Najwyższy i Sąd Najwyższy stwierdził, że akt łaski zastosowany przez prezydenta Andrzeja Dudę nie ma mocy, ponieważ nie można ułaskawiać przestępców przed prawomocnym wyrokiem. Dlaczego? Dlatego, że ułaskawienie dotyczy właśnie przestępcy, a przestępcą stajesz się wtedy, kiedy jesteś skazany prawomocnie. Nie można kogoś ułaskawić, jeżeli jest niewinny, a w świetle prawa Wąsik i Kamiński byli niewinni, ponieważ to był wciąż wyrok nieprawomocny. Żeby było śmieszniej, Kamiński cały czas powtarzał, zanim Duda go ułaskawił, że jego ułaskawienie Kamińskiego nie interesuje, mówił to w RMF FM, ponieważ on chce pełnego uniewinnienia. Tak gadał sobie, gadał, a potem oczywiście o tym zapomniał, udawał, że tego nie mówił i chętnie z tego ułaskawienia Dudy skorzystał. No ale właśnie problem polegał na tym, że Sąd Najwyższy stwierdził, że ten akt łaski nie jest w mocy, nie mógł zostać dokonany. W związku z tym, ponieważ obaj panowie byli skazani nieprawomocnie, to sprawa trafiła do sądu drugiej instancji. I sąd drugiej instancji skazał znów obu panów. Ten wyrok się różnił do pewnego stopnia od wyroku pierwszej instancji, ale kluczowe jest to, że zapadł wyrok skazujący wobec Wąsika i wobec Kamińskiego, a to w świetle konstytucji oznacza bezapelacyjnie, że takie osoby nie mogą sprawować mandatu poselskiego, nie są posłami. No i zaczęła się zabawa w ciuciu babkę i wielka awantura, bo pewnie pamiętacie, jak to wyglądało. Chodziło o to, że jeżeli ktoś został prawomocnie skazany i to na dodatek na karę więzienia, to musi po prostu stawić się w zakładzie karnym, żeby tę karę odbywać. Oczywiście Wąsik z Kamińskim nie zamierzali tego robić, ponieważ uważali, że Sąd Najwyższy się nie liczy, a oni są ułaskawieni i nie życzą sobie, żeby im zawracać głowę. Zaczęła się awantura, która między innymi polegała na tym, że mimo iż Szymon Hołownia, wówczas marszałek Sejmu już nowej Izby, nowej kadencji, ogłosił, że ich mandaty wygasły, to i zaapelował do nich, no bo właśnie to jest problem, że przeciwnicy PiSu chcą grać w salonowca, a <laughs> PiS gra z nimi w dupniaka. Przepraszam, no kanał na YouTubie pozwala na taki język, nazwijmy to bardziej potoczny, no ale tak to z grubsza wyglądało, dlatego że Hołownia do nich zaapelował, że w związku z tym, że jest wyrok prawomocny, który ich skazuje, żeby nie pojawiali się w Sejmie i nie brali udziału w pracach Sejmu, ponieważ ich mandaty wygasły. Tak stanowi konstytucja. Nie może być posłem ktoś, kto ma wyrok prawomocny, karny na swoim koncie. Kropka, koniec, tu nie ma nic do gadania. Oczywiście jest procedura odwoławcza.
Ta procedura odwoławcza została tak ustawiona za czasów Prawa i Sprawiedliwości, żeby chroniła PiS przed jakąkolwiek odpowiedzialnością. Dlatego tego typu sprawy właśnie idą do tej słynnej Izby Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych, gdzie PiS obsadził tam tę izbę swoimi ludźmi, swoimi naprawdę zaufanymi sędziami. No i oczywiście ci sędziowie nie chcieli uznać tego, że wyrok prawomocny zapadł i że Wąsik z Kamińskim stracili te mandaty. Nie chcę już się zagłębiać w te szczegóły. Kto z Was pamięta, to pamięta. Tam było zamieszanie, bo Hołownia chciał dać tę sprawę mandatu Wąsika i Kamińskiego do izby, która jest legalna, a Izba Kontroli i tam całe Towarzystwo Neosędziów usiłowało przejąć te dokumenty. No było zamieszanie. W jednej sprawie Izba Pracy się wypowiedziała, w drugiej jednak Izba Kontroli. No była ganianka za tymi dokumentami, do której Izby Sądu Najwyższego one trafią. Ale nie zmienia to postaci rzeczy, że Hołownia wygaszenie tych mandatów ogłosił, a mimo to Kamiński i Wąsik pojawili się w Sejmie, brali udział w głosowaniach. No i wtedy właśnie Mariusz Kamiński pokazał słynny gest Kozakiewicza, czyli znów pozwolicie, że posłużę się językiem potocznym. Jest to taki gest pod tytułem takiego wała jak Polska cała. No i potem zaczął się korowód, no bo <laughs> co tu dużo mówić, jednak w świetle tego wyroku prawomocnego należało obu panów zamknąć, bo tak orzekł sąd. Więc oni schowali się u Andrzeja Dudy w pałacu. Była cała akcja związana z tym, że Duda nie zdążył dojechać do pałacu, a tam Służba Ochrony Państwa w porozumieniu z policją po prostu wyprowadziła Kamińskiego i Wąsika i wsadziła ich do więzienia. Teraz, dlaczego teraz pozycja Kamińskiego i Wąsika jest bardzo słaba w tej historii? Dlatego, że jeżeli Andrzej Duda uważał, a powtarzał to wielokrotnie, że on nie będzie powtórnie ułaskawiał obu panów, dlatego że on już ich raz ułaskawił, to jest w mocy i nie będzie tutaj dyskutować, że on musi jeszcze raz wszcząć postępowanie ułaskawieniowe. No ale tak powtarzał, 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 no ale potem jak już ten Wąsik z Kamińskim siedzieli w tym więzieniu, no to jednak naszła cały PiS refleksja i także Andrzeja Dudę, no że jednak trochę głupio, bo w sumie mogliby zrobić tak, żeby Wąsik z Kamińskim z tego więzienia wyszli, a oni nic nie robią, tylko się upierają, że poprzednie ułaskawienie było słuszne i prawdziwe i jest w mocy. No więc siedzi sobie tam Wąsik z Kamińskim, ogłosili strajk głodowy. W przypadku Kamińskiego to było mnóstwo tam kłopotów ze względu na jego zdrowie i moim zdaniem szkodliwe nałogi, no bo jeżeli ktoś ma rozmaite nałogi, a potem Nagle ogłasza głodówkę, no to wiadomo, że będą z tego same kłopoty i w związku z tym trzeba pilnować takiego delikwenta, żeby mu się nic nie stało. No cała służba była po prostu na nogach po to, żeby tych panów obsługiwać, tak jakby mieli za mało roboty, ale okej. No i notabene tak na zasadzie dygresji znalazłam taki artykuł, że Rzecznik Praw Obywatelskich badał warunki, w których Wąsik z Kamińskim przebywali i stwierdził, że warunki były bardzo dobre, a cała służba więzienna i medycy i lekarze skakali koło Kamińskiego nieustająco. On oczywiście narzekał, że go dokarmiali, że go troszeczkę coś tam zabolało, bo go za mocno dokarmiali i tak dalej. No zostawmy to. W każdym razie Duda, no w gruncie rzeczy już nie miał trochę wyjścia, no bo co tu dużo mówić, no może facetów ułaskawić, mogą wyjść z więzienia, a Duda nic nie robi. No to zrobili taką szopkę pod tytułem, że żony poprosiły mnie, żeby ich jednak ułaskawić i Duda zmienił zdanie, ułaskawił ich ponownie i oczywiście to ułaskawienie jak najbardziej było w mocy. Może nam się to nie podobać, że prezydent ułaskawia swoich kolegów, którzy nadużywali władzy, ale ma do tego prawo, to jest prerogatywa prezydenta. Ułaskawił ich, wyszli z więzienia, potem sobie wystartowali do Europarlamentu, żyją sobie tak, mają kupę kasy, jest super. Ale problem polega na tym, że prokuratura zajęła się tym, że się tak wyrażę, elementem całej tej układanki, kiedy to Wąsik z Kamińskim przyszli do Sejmu i głosowali, mimo iż Hołownia ogłosił wygaszenie ich mandatów. I w związku z tym mogą być postawione zarzuty, dlatego prokuratura wystąpiła do Parlamentu Europejskiego o uchylenie immunitetów. Ta decyzja właśnie dzisiaj zapadła i tym samym prokuratura ma możliwość postawienia posłom zarzutów i myślę, że sprawa znajdzie się w sądzie. Zastanawiałam się nad tym, czy w tej sprawie można być stuprocentowo pewnym, a w każdym razie nie mieć żadnych wątpliwości, że Wąsik i Kamiński zostaną skazani za to, że bezprawnie wzięli udział w głosowaniach i w posiedzeniu Sejmu, że tutaj złamali prawo. Bo jeżeli zostaną skazani prawomocnie, to znów nie będą mogli sprawować mandatów. Inna sprawa, że już Nowogrodzka, Jarosław Kaczyński specjalnie za Kamińskim już nie przepada, tak jak duża część posłów, więc pewnie duża część Prawa i Sprawiedliwości przyjęłaby z ulgą to, że Kamiński zostanie wyeliminowany i nie będzie już posłem, bo naprawdę on naraził się bardzo wielu kolegom, o tym za chwileczkę może, więc tam wielkiego zmartwienia nie będzie, jak Wąsik i Kamiński będą na marginesie. Oczywiście oficjalnie wszyscy ich wspierają i tak dalej, wiadomo, ale po cichu, jakby ja bym wam powiedziała, co oni mówią o Kamińskim Wąsiku na boku, to włos by się wam zjeżył.
No, w każdym razie pytanie jest takie, czy tutaj te zarzuty będą zasadne i czy sąd uzna winę Wąsika i Kamińskiego. Ta sprawa jest jednak bezprecedensowa, bo do tej pory nie było takiej sytuacji, żeby prezydent wykonał taki numer pod tytułem ułaskawiam przed prawomocnym wyrokiem. Potem było całe to zamieszanie związane właśnie z ogłoszeniem wygaszenia mandatów. Potem oni mieli się odwoływać do tej izby, do Sądu Najwyższego, chcieli do Izby Kontroli, bo to była taka pisowska izba, która na pewno by ich uratowała. A z kolei duża część Sądu Najwyższego uznała, że nie można posyłać takiej sprawy do Izby Kontroli, która jest nielegalna. Dużo zamieszania i moje na jedną nóżkę można powiedzieć tak. Jeżeli Andrzej Duda po raz drugi ułaskawił Wąsika i Kamińskiego, to znaczy, że ostatecznie uznał, iż poprzednie ułaskawienie nie było w mocy. A jeżeli Duda uznał, że poprzednie ułaskawienie nie było w mocy i wszczął nowe postępowanie ułaskawieniowe, to oznacza, że oni byli wówczas prawomocnie skazani i to oznacza, że nie mogli przyjść do Sejmu i głosować. Innymi słowy, złamali prawo. Można to przedstawić w taki oto sposób, że niejako Duda i ich chęć olbrzymia wyjścia z więzienia właściwie dała argumenty drugiej stronie, ich przeciwnikom, że złamali prawo, bo wyszli z więzienia, zaakceptowali drugie ułaskawienie, w związku z tym to pierwsze ułaskawienie nie było w mocy i nie mogli przyjść do Sejmu. Taki jest logiczny ciąg w tej sprawie. Z drugiej strony ja pamiętam, że wtedy, kiedy już Hołownia ogłosił wygaszenie mandatów poselskich Kamińskiego i Wąsika, to były takie zarzuty wobec Hołowni, że on już wtedy powinien unieważnić ich karty poselskie i po prostu nie wpuszczać na salę, nie wpuszczać do Sejmu. Oczywiście mogliby wejść do Sejmu na przepustki wystawione przez swoich kolegów posłów, ale już nie jako parlamentarzyści. Hołownia tego nie zrobił, bo ograniczył się tylko do apelu. Tak jak mówiłam, nie chciał zaostrzać tej sytuacji, nie chciał załatwiać tej kwestii przemocowo, zaapelował. Oni oczywiście oni go całkowicie zlekceważyli i było jak było. Natomiast jak ja bym sobie wyobrażała to, gdybyście mnie zapytali, jak sobie wyobrażam obronę Wąsika i Kamińskiego w sądzie w tej sprawie, to oni by mogli powiedzieć tak: Hołownia nie zabrał nam kart do głosowania. Mogliśmy głosować, przecież mógł je unieważnić, co zresztą później się stało, żeby była jasność. Ostatecznie te karty zostały zdezaktywizowany, o, nazwijmy to w ten sposób. I oni mogą się bronić, że skoro Hołownia nam <laughs> tych kart nie zabrał, one cały czas były czynne, no to znaczy, że mogliśmy głosować. Czy sąd uzna te argumenty? Jak wiemy, sąd zawsze interpretuje wszystkie wątpliwości na korzyść oskarżonych i może się zdarzyć też tak, że i tym razem, że sąd uzna, no tak, jeszcze przecież mieli prawo się jakoś tam odwołać do Sądu Najwyższego od tej decyzji Hołowni, no to trzeba było poczekać. Myślę, że tutaj interpretacja tego może być bardzo różna i tak Kamiński z Wąsikiem będą się bronić. Nie wiem, czy taka argumentacja obrony przekona sędziów. Sprawa pewnie będzie się toczyła bardzo długo, bo to przecież pierwsza, druga instancja, ale na pewno w tej sprawie ten proces musi się odbyć i sąd musi się zmierzyć z pytaniem, czy Kamiński i Wąsik złamali prawo. Bo jeżeli tak, to znaczy, że sami siebie już wykluczyli z grona polityków, z grona posłów, z grona parlamentarzystów. Ale powtórzę jeszcze raz. Fakt ten zostanie przyjęty z ulgą przez wielu posłów PiSu. Kamiński bardzo intensywnie ścigał rozmaitych polityków Prawa i Sprawiedliwości, podejrzewając ich o rozmaite przestępstwa, dlatego tak wiele osób w PiSie go nie znosi. Natomiast on oczywiście miał taki nimb, taką aureolę tego niezłomnego Maria, Mario Żelazny, który zwalcza korupcję. Zawsze kreował w ten sposób swój wizerunek. I ja muszę powiedzieć, że w ten wizerunek przez długie lata wierzyłam, że on po prostu był tak fanatycznym bojownikiem antykorupcyjnym, że on naprawdę chciał tę korupcję zwalczać i posuwał się w tym celu nawet do tego, że łamał prawo, co oczywiście dla mnie jest nieakceptowalne, w związku z tym jak najbardziej uważam, że powinien ponieść za to konsekwencje. Ale moja wiara w niezłomnego, niesamowicie uczciwego Maria niestety runęła w gruzach w momencie, kiedy się dowiedziałam, że gdy była afera KNF, i to powtarzam po raz kolejny, to jakoś to wszystko tak z biegiem okoliczności, nie wiem, czy pamiętacie tę aferę KNF, były szef Komisji Nadzoru Finansowego zaproponował Leszkowi Czarneckiemu zapłacenie łapówki w zamian za ratowanie jego banku. Potem panowie udali się do Adama Glapińskiego. Ten szef KNF, Marek H., to był protegowany Glapińskiego. I tam się cuda działy w tym śledztwie. Ten Chrzanowski to mógł tam wejść posprzątać swoje biuro, dopiero go służby zatrzymały. No tam dużo było wątpliwości, dużo. I tak się akurat składa, że syn Mariusza Kamińskiego dostał niesamowicie fajnie płatną posadę dzięki Adamowi Glapińskiemu, a była żona Mariusza Kamińskiego dostała stanowisko dyrektorskie w NBP, bardzo dobrze opłacane, naprawdę jedno z wyższych, bo tam oprócz tych dwóch pań, Martyny i Kamili, to właśnie była żona Mariusza Kamińskiego miała jedną z wyższych pensji, chociaż nadzorowała tak zwany departament niemerytoryczny, który się zajmował wydawnictwami. I wtedy właśnie ta moja wiara w niezłomnego Maria uległa, no co tu dużo mówić, degradacji, <laughs> ponieważ moim zdaniem to wyglądało w ten sposób, że Adam Glapiński, wiedząc, że może mieć pewne problemy w związku właśnie z aferą KNF, tak się sprytnie zabezpieczył, że zabezpieczył byt członkom rodziny Mariusza Kamińskiego i dzięki temu mógł oczywiście liczyć na wdzięczność ministra spraw wewnętrznych i administracji. Takie mam wrażenie, że nie jest to zbieg okoliczności, chociaż oczywiście może to być zbieg okoliczności, że rodzina Mariusza Kamińskiego tak dobrze zarabiała dzięki prezesowi NBP. Ale gdyby właśnie nie te bardzo dziwne wydarzenia w tej aferze KNF, to może bym nawet odstąpiła od tej tezy, ale dzisiaj mam w tej sprawie bardzo duże wątpliwości. No cóż, czekamy na postawienie zarzutów, czekamy na decyzję sądu, pewnie poczekamy dosyć długo, chociaż tutaj postawienie zarzutów moim zdaniem nie będzie trwało zbyt długo, tak jak i akt oskarżenia, dlatego że to nie jest taka sprawa jak Fundusz Sprawiedliwości czy RARS, gdzie mamy do czynienia z wyprowadzaniem pieniędzy, a mamy tutaj po prostu dość proste przestępstwo, okoliczności są znane, nie ma specjalnie szans na mataczenie, można postawić zarzuty, można pisać akt oskarżenia. Czekamy, aż prokuratura to zrobi. Moim zdaniem to jest niezbędne. Sąd w tej sprawie musi się wypowiedzieć.